Dzień dobry Państwu. Dzisiaj moim gościem w programie samorządowym jest wiceprezydent Piotr Jóźwiak. Witam.
Dzień dobry pani redaktor, dzień dobry państwu.
Dosłownie na dniach zakończyło się zgłaszanie projektów do edycji dwa tysiące dwudziestego drugiego budżetu obywatelskiego. Projekty zakwalifikowane poznamy dopiero dwudziestego piątego sierpnia, ale wiem, że była komisja, działała, przeglądała już złożone wnioski. Czy może nam Pan uchylić rąbka tajemnicy?
Tak, tak, pani redaktor słusznie zauważyła. No, dzisiaj było takie, odbyło się takie spotkanie formalne, gdzie Państwo doskonale wiecie, o tym też miałem okazję mówić i Państwa redakcja, która bardzo promuje ten budżet obywatelski, za co dziękujemy, też wielokrotnie to podkreślała. Zmieniły się trochę zasady, między innymi jedną z tych zasad takich kluczowych, poza tym, co już było wielokrotnie podkreślane, że jest jeden głos, jest to, że każdy projekt otrzyma takiego swojego opiekuna, właściwy wydział wyznaczy osobę, która będzie odpowiedzialna za pomoc w realizacji tego projektu. I dzisiaj odbył się ten pierwszy, pierwszy etap, to znaczy wpłynęło dwanaście jakby wniosków, projektów. Nie jest to aż tak dużo, jest to mniej niż to było w zeszłych, w zeszłych latach. No ale dzisiaj zrobiliśmy ten pierwszy etap, to znaczy podzieliliśmy na poszczególne wydziały, które będą bezpośrednio odpowiadały za poszczególne, za poszczególne projekty. Jeszcze będziemy dodatkowo ustalać, który projekt do którego jakby tego etapu zostanie zakwalifikowany, ale tak nie wygląda, żeby za dużo wpłynęło. W zasadzie jest spór co do jednego projektu, jeśli chodzi o ten projekt miękki, jeszcze musimy zobaczyć, czy go kwalifikujemy do miękkiego, czy też, czy też nie, ale mówię, te względy formalne będą realizowane, decydowane później. Ja powiedziałem dwanaście, przepraszam, trzynaście projektów tutaj wpłynęło, więc jest trzynaście takich projektów, trzynaście projektów zostało złożone, dzisiaj zostały podzielone na poszczególne wydziały i będą sprawdzane z punktu widzenia formalnego.
Mhm. Jakim powodzeniem cieszyła się nowa kategoria, czyli projekty miękkie?
No właśnie o tym powiedziałem, że niespecjalnie. Raczej nie, nie, nie cieszyło się powodzeniem.
Niespecjalnie.
Mamy wątpliwości takie wstępne co do jednego projektu, więc nie wygląda, żeby to... Myślę, że to wynikało z tego, że to w zasadzie było bardzo krótko przed terminem wprowadzane i wiele osób, nawet dzisiaj rozmawiałem, ktoś to deklarował, że chce złożyć, czemu ostatecznie złożył, a bo to było mało czasu, raczej wszyscy się nastawili na, na kolejny rok, więc raczej ten budżet będzie przebiegał podobnie do tych poprzednich, czyli będą duże i małe, z tym wszakże zastrzeżeniem, że będzie jeden głos.
Mhm. Przejdźmy w takim razie do kolejnego tematu, czyli druga tura dotacji na sport. Do dzisiaj mogły wpływać oferty. Przypomnijmy, że do podziału jest pięćset siedemdziesiąt dziewięć tysięcy sześćset dwadzieścia pięć złotych.
Tak, do dzisiaj oferty, tutaj też zrealizowaliśmy pewną prośbę klubów, które mówią, że bo czasami robiliśmy te konkursy gdzieś tam w połowie lipca, później zanim umowa była podpisana, to można było rozliczać Oczywiście dopiero od momentu podpisania umowy. Natomiast tutaj zrealizowaliśmy tą prośbę, że pierwszego lipca już będzie konkurs. W konkursie, jak wiadomo, od ostatnich zmian uczestniczą przedstawiciele radnych wszystkich klubów radnych, przedstawiciele Rady Sportu i przedstawiciele pana prezydenta i pierwszego lipca będą już takie pierwsze rozstrzygnięcia, więc myślę, że dość szybko będziemy te umowy mogli, mogli podpisać. Myślę, że dość ważny konkurs dla klubów, dość znaczący. Mam nadzieję, że wszystkie kluby o tym wiedziały, media powtarzały. Ja też miałem okazję u Państwa, w Państwa redakcji o tym mówić, więc myślę, że każdy miał możliwość zapoznania się i mam nadzieję, że wszystkie kluby, które mogą w tym drugiej turze wystartować, taki wniosek złożą. Jest to troszkę zwiększona kwota w odniesieniu do tego, co było w budżecie, bo jak pani redaktor doskonale pamięta, na jednej sesji zwiększaliśmy tą kwotę bodajże o sto pięćdziesiąt tysięcy złotych.
Mhm. Przypomnijmy jeszcze, na co mogły być przeznaczone te środki, jeżeli chodzi o rozwój sportu w Lesznie.
No raczej to, to tutaj mówimy, to nie jest ten sport dzieci i młodzieży, czyli raczej mówimy o tych sportach bardziej drużynowych, czy też sportach bardziej seniorskich w tym zakresie, ale zasadniczo to są wyjazdy, to są obozy, to są wyjazdy na mecze, to są ewentualnie jakieś stypendia, które są przez kluby wypłacane, wypłacane poszczególnym zawodnikom, organizacja meczów. No ten katalog tych, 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 tych możliwości jest dość duży. Poszczególne elementy, my dość szczegółowo to wskazaliśmy w naszej uchwale, wszystkie są wymienione, ale zdecydowana większość rzeczy to jest organizacja zawodów sportowych, wynajęcie obiektów, wynajęcie transportu, ewentualnie wynagrodzenie kadry trenerskiej, czy też stypendia dla sportowców.
A jeżeli chodzi o samo zainteresowanie?
Jeszcze tutaj zainteresowanie. Pani redaktor, do dzisiaj są te wnioski składane.
Mhm.
No, trudno mi odpowiedzieć, bo intuicyjnie czujemy, że zazwyczaj jakoś tak jest w naszym społeczeństwie, że najwięcej wniosków wpływa ostatniego dnia, więc pewnie jak teraz rozmawiamy, to być może jakieś wnioski wpływają. Jeszcze dzisiaj można bodajże do czternastej godziny tutaj te oferty składać, więc zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Początkowo było, nie było tak dużo, no ale tak czekaliśmy i dzisiaj rozmawiałem z naczelnikiem, to sprawdzał, mówił, że trochę tych ofert już wpłynęło, zobaczymy, ile to będzie pod koniec dnia.
Mhm. Przejdźmy w takim razie do tematu, który poruszaliśmy już jakiś czas temu. Chodzi o planowane przez miasto, miasto działania pokowidowe w szkołach, o uczniów, którzy spędzili większość tego roku szkolnego na nauczaniu w domu, o kwestiach sprawności fizycznej i innych kwestiach związanych z kowidem.
Tak, pani redaktor, no jesteśmy po tym pierwszym etapie. Ja przypomnę, że to miały być trzy takie etapy, ja już o tym mówiłem, ale no, no nie wszyscy oglądali tą wcześniejszą rzecz, a mianowicie pierwszy etap, taki badanie przez nauczycieli W F u, badanie też wzroku, nadwagi ewentualnej przez panie pracujące w szkołach w tym zakresie.
Przypomnijmy.
Drugi etap to już miało być takie bardziej profesjonalne badanie przeprowadzone przez nauczycieli mających odpowiednie kwalifikacje dotyczące zajęć korekcyjnych w tym zakresie. No i będzie ten trzeci etap. My kończymy. W zeszłym tygodniu były te badania, ten drugi etap przeprowadzany już przez tych wykwalifikowanych nauczycieli. Po tym drugim etapie usiądziemy, spróbujemy to w okresie wakacyjnym podsumować tak, żeby od września móc zaproponować czy to zajęcia korekcyjne w szkołach, czy też to, o czym mówiłem, a mianowicie zwiększenie tych kwestii związanych z godzinami, jeśli chodzi o pływanie, które miałoby być połączone od razu z, z, z nauką tutaj pływania, ale też poprawą wad postawy, ale też dodatkowo dzięki tutaj ostatnim decyzjom rozszerzyliśmy ten nasz zakres, a mianowicie M O P R, pani dyrektor M O P R u przy współpracy ze stowarzyszeniami, między nami, między innymi ze Stowarzyszeniem Krokus, postanowili uruchomić też świadczenie, świadczenia związane z pomocą psychologiczną, także z pomocą pedagogiczną. W tym zakresie też Terenowy Komitet Ochrony Praw Dziecka, w tym zakresie jest zaangażowany na stronach Krokusa i Komitetu. Będzie można uzyskać informacje, jeśli chodzi o świadczenie pomocy właśnie dla rodzin, tej świadczenie pomocy pokowidowej, jeśli chodzi o psychologów i pedagogów. Tutaj też znalazły się pewne dodatkowe, dodatkowe pieniądze w tym zakresie, tak żeby to uruchomić. I też ruszamy dużą, dużą, dużym zainteresowaniem cieszyły się świetlice, świetlice, które, które ruszają w wakacje dla dzieci. I aż pięćset ponad zgłoszeń mamy dzieci, które chciałyby w okresie wakacyjnym z tych świetlic korzystać. Tu też była kwota przeznaczona na to ponad sto tysięcy złotych.
Jeżeli chodzi o tą kwestię pomocy psychologicznej, kiedy ona rusza w takim razie?
Tutaj to będzie, z tego ja rozmawiałem z panią dyrektor M O P R u, pani dyrektor M O P R u mówiła, że w najbliższych dniach będzie uruchomiona informacja na stronach Stowarzyszenia Krokus i Terenowego Komitetu Ochrony Praw Dziecka, gdzie będzie można te wszystkie informacje uzyskać. I ja mogę jedynie się też zobowiązać, że jeżeli będziemy mieć te informacje, to my je po prostu bezpośrednio do Państwa prześlemy, bo tak nie mam tego tutaj teraz, a nie chciałbym źle powiedzieć, natomiast na pewno będzie to uruchomione, ta informacja będzie i my się zobowiążemy, że i na stronie, i do Państwa redakcji też taką dokładną informację prześlemy.
To jest bardzo ważny temat, także my też będziemy przekazywać go dalej. W takim razie przechodzimy do ostatniego,
Super. Bardzo dziękuję za to, bo to jest ważne, żeby można było z tego też skorzystać.
przechodzimy do ostatniego punktu naszej dzisiejszej rozmowy. Chodzi o najbliższą sesję Rady Miejskiej zaplanowaną na dwudziestego czwartego czerwca. Jest to jedna z najważniejszych sesji w roku. Porozmawiajmy o tym, dlaczego i jakie będą najważniejsze kwestie poruszane na tej sesji, czyli między innymi absolutorium i wotum zaufania dla prezydenta, ale też kwestie wykonania budżetu.
Tak, no to są jakby Można by było na pierwszy rzut oka przyjąć, że to jest w zasadzie to samo absolutorium, gdzieś tam jak czujemy intuicyjnie w takim języku potocznym i wotum zaufania dla pana prezydenta, natomiast to są jakby odrębne dwie kwestie. Jedna to jest taka tradycyjna, która od lat funkcjonowało. Rada Miejska zawsze co roku musi udzielić panu prezydentowi absolutorium związaną z wykonaniem budżetu, czy założenia, późniejsze też zmiany zostały przez pana prezydenta zrealizowane. Są tutaj opinie instytucji sprawujących nadzór nad, nad finansami i mimo że to jest zawsze takie, wywoływało zawsze duże emocje, no to to przyjmowano tak dość zgodnie, że tutaj to nie jest kwestia oceny działalności władz miasta, ale tego, jak budżet został wykonany, czy on z punktu widzenia formalnego został wykonany. Natomiast bodajże dwa czy trzy lata temu, dwa lata temu, trzy, weszła w życie taka dodatkowa instytucja, była dość obszerna zmiana ustawy o samorządzie gminnym dotycząca właśnie tego głosowania nad takim wotum zaufania dla pana prezydenta. Czy tutaj wszystkie rzeczy, obietnice, inne kwestie są w tym zakresie, w tym zakresie realizowane, to też będzie głosowane, ale niezależnie od tych dwóch głosowań nad tymi kwestiami, o których przed chwilą wspomniałem, będą też dość duże zmiany do budżetu. Tu też pozwolę sobie nawiązać, no tak to się układa, że samorząd funkcjonuje ciągle, też to, co u Państwa mówiłem, będzie na najbliższej sesji głosowane to, co myślę, że dość ważne z punktu widzenia funkcjonowania miasta Leszna, mianowicie będzie propozycja zwiększenia środków na przedszkola, na to, co już kiedyś u pani redaktor mówiłem, miesiąc temu, może trzy tygodnie temu.
Chodzi o kwestię placów zabaw, tak?
Tak, o kwestię placów zabaw, że w końcu ta decyzja zapadła, ponad trzysta tysięcy złotych będzie taka propozycja zwiększenia środków dla poszczególnych przedszkoli. Ja w wielu przedszkolach miałem okazję spotkać się, uczestniczyć, zobaczyć, jakie są potrzeby. Oczywiście to są pokryte tylko częściowo te potrzeby, ale najważniejsze potrzeby, kilkanaście przedszkoli otrzyma tutaj wsparcie finansowe na najważniejsze remonty, na poprawę funkcjonalności ich placów zabaw. Łącznie to będzie ponad trzysta tysięcy złotych, które na następnej sesji będziemy e, proponować, żeby przenieść. Myślę, że tu będzie zgoda wszystkich radnych, no bo raczej nikt nie ma wątpliwości, że chcielibyśmy, żeby te place zabaw były po pierwsze nowoczesne, ale myślę, że nawet ważniejsza kwestia, żeby one były bezpieczne.
Mhm. Warto jeszcze dodać, że radni będą na tej sesji debatować nad raportem o stanie miasta Leszna. Raport jest wymagany od kilku lat tworzenia takiego raportu.
Tak, to jest ta sama ustawa, o której tutaj wspominałem.
Mhm.
Dobrze, myślę w takim razie, że wyczerpaliśmy tematy na dzisiaj. Szerzej o sesji będę rozmawiała w przyszłym tygodniu z radnymi, jak zawsze w programie poprzedzającym sesję, a tymczasem dziękuję za naszą rozmowę i do zobaczenia.
Bardzo serdecznie pani redaktor dziękuję, dziękuję Państwu i zapraszam dzisiaj i jutro wszystkich na leszczyńskie lotnisko, bo szykują się ogromne atrakcje, których przedsmak, jak pewnie niektórzy mieszkańcy miasta Leszna widzieli, mieliśmy już wczoraj. Dziękuję.
To ja jeszcze w takim razie dodam, że bilety wciąż są dostępne online i można je również kupić na, w drodze na lotnisko, natomiast w samych kasach na lotnisku będą pięć złotych droższe. Ale są miejsca, warto się wybrać dzisiaj i w sobotę na lotnisko w Lesznie.
Dziękuję. Największa impreza chyba w tym roku w Europie lotnicza. Wszystkiego dobrego. Pozdrawiam i panią redaktor, i wszystkich słuchaczy.
Pozdrawiam.